Cześć, jesteśmy na planie spotu realizowanego dla Fundacji Zwierz z Bierunia, która pomaga w adopcjach zwierząt. Mamy bardzo fajny scenariusz, świetną ekipę z aktorami Mirosławem Neinertem i Joanną Osydą oraz Spinnerem, który jest pieskiem adopcyjnym, szuka domu. Nie jest psem szkolonym do projektów reklamowych, ale wierzymy, że sobie poradzi.
Jestem Mirek Najner. No i biorę udział w tym projekcie z radością, bo chodzi o zwierzęta. A tutaj nawet o psy. A ja sam mam psa i zawsze miałem jakiegoś psa. Myślę, że to jest e, fajna akcja i należy mieć psa. Zawsze. Chociaż nie wiadomo, czy to my mamy psa, czy pies ma nas.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Osyda i dzisiaj jestem na planie spotu promującego adoptowanie psów. Sama mam psa ze schroniska, który ma dwa lata i, i myślę, że to była najlepsza decyzja, jaką w życiu mogłam podjąć, bo, bo psy bardzo potrzebują naszej miłości i oddają ją po stokroć, więc jeśli tylko ktoś ma takie warunki, że może i taką ma potrzebę, to, to bardzo, bardzo Państwa do tego zapraszam.
Spinner obecnie przebywa w naszym ośrodku e, w okolicach Pszczyny, e, gdzie, gdzie jest uczony życia. E, Trafił do nas z takiego pseudo przytuliska, gdzie przebywał kilka lat. Bardzo się tam frustrował zamknięciem w kojcu, brakiem spacerów. Zaczął się okaleczać, więc no, podjęliśmy decyzję, że zabieramy go do nas. Obecnie jest już psiakiem w pełni, można powiedzieć prawie w pełni ułożonym. No, czeka na swoją szansę, na swój dom, na odpowiednich ludzi. No już długo, bo to jest cztery lata.